Cześć, z tej strony Krzychogr I dzisiaj jesteśmy sobie znowu w gierce Brawl Stars. Jest ze mną mój brat Bartek.
Cześć.
I dzisiaj zrobimy sobie taki szybki challenge, bo dawno nie było filmu. Gram postacią, która mnie zabiła. Jeżeli nie mam postaci, która mnie zabiła, to gram dalej tą samą, a jeżeli zrobię wina, to sobie wybieram postać. Dobra, zacznij, zacznijmy sobie od otwarcia skrzynki.
Oczywiście. Brawl Box. Może by coś wypadło, ale to już po Krzysia ciężko, bo ma bardzo dużo pucharków.
No niestety. Zacznijmy sobie solówki grać.
Tak. I pewnie rozumiecie, może oglądaliście u innych youtuberów. Pewnie rozumiecie, o co chodzi. I zobaczymy, może... Zobaczymy, kto nas zabije.
Mam nadzieję, że nikt.
No właśnie, może zrobisz wina.
Dobra, tutaj Shelly ma dosyć dużą rangę, więc może być całkiem ciężko coś wygrać.
Chcę się teamować z tobą Colt.
Mhm. Na razie nie. Dobra, tutaj mamy to.
W sumie. Masz już dwa power cubesy, ale z Darrylem chyba i tak nie masz szans.
Mm, tutaj mają teama trochę słabo w takim razie.
Tam jest Spike. Jeśli by cię Spike zabił...
No nie, no taki team, dobra, też się steamuję. Bo nie lubię teamów, ale w takiej sytuacji to po prostu odejdę.
Dobra, ona ma teama też z wami. Masz chyba te wszystkie postacie, tylko że Spike tam był jakiś. Ale chyba już nie żyje.
Mhm.
Nie wiem.
Próbujemy sobie zabrać cubesy z tego.
Robota, tak?
Nice, mamy to, dobra.
Pięć. Sandy. Masz Sandy.
Mam Sandy. Yy, mógłbym ją w sumie podjechać sobie. A nie, ten gadżet, powiem wam, jest bardzo słaby, naprawdę. Nie polecam go nikomu.
Max i chyba y, Tick mają taki sam gadżet.
Nie. No, tik, tik.
Tylko że Tick zostawia bomby.
Naprawdę nie polecam nikomu tem, tego gadżeta, bo mega słaby.
Tak, nie polecam. Je, jeśli jest w sklepie, a macie ponad tysiąc albo tysiąc gemów, yy, znaczy pieniążków, to dla mnie ja się nie opłaca.
Nawet, chociaż teraz się... Chociaż teraz się trochę przydał, a tak narzekaliśmy.
Żeby uciec.
Dobra, znów sobie podjedziemy.
W sumie. To jest właśnie Spike, który jeśli cię zabije, no to będziesz grał postacią tą samą, tak?
A i nie zdążyłem wziąć. Nie zdążyłem wziąć kubików. Chciałem was bardzo serdecznie zaprosić na mojego nowo utworzonego Discorda, Zadymiarze Krzycha. No i y, możecie sobie tam wbić. Damy wam na pewno link w opisie, jak się uda. Również mogę was serdecznie zaprosić na kanał Bartek G R Ostat...
Siedem.
siedem. Ostatnio nagrywa tam bardzo dużo filmów. Oczywiście też trzeba zabić tego Spike'a. Dobra, on chyba...
Żeby... Dobra, nie żyje.
Udało się go zabić.
Chyba go zniszczysz też tego.
Dobra, wezmę sobie cuby dwa.
Spike.
No i może być problem.
Ult. Bo ona ma już y, jedenaście.
jedenaście.
Ale ty masz ulta, więc możesz wygrać. Shelly jest bardzo dobry.
Musiałbym być bardzo blisko niej, żeby dobrze wykorzystać ulta. Nie chcę się...
Chcę się teamować, ale to będzie na pewno kłamstwo, bo to tak zawsze robią.
Hmm, wiadomo.
Dobra.
Może teraz ult?
Użyjemy... Aj, dobra, udało się.
Udało się. I czyli możesz wziąć postać, jaką chcesz.
Nice. Ale myślę, że weźmiemy sobie Rose.
Dobra.
Tak jak była ostatnio.
O, Cloak and Daggeru. Dużo.
Nie będzie dzisiaj. Chociaż nie, nie będzie skrzynki. Weźmiemy sobie Rose.
Nie ulepszysz jej na razie.
Na razie nie. Chcę każdego ulepszyć na siódmy level, żeby mieć gadżet. Dobra, tu się respię.
Masz obok siebie kilka power cubesów.
Udaje się wygrać. Najlepiej jak to będzie challenge bez przegranej.
Same wygrane. Same wygrane. To by było naprawdę trochę jak po prostu zwykłe gierki. A nie jak challenge, gdyby tak się stało.
Podbijemy go.
Ale Lightbit może cię zabić.
Mm, to będzie łatwe.
A, z bliska.
No i znowu dobra giereczka się chyba szykuje.
Też. A może ta Shelly cię chyba... Może trochę ona z daleka trochę bije.
Dobra, może na razie ucieknę. Ale spróbuję z nią zawalczyć mimo wszystko.
Masz ulta, dobra.
Uff, udało się ledwo, bo już miało prawie... No już miało ulta praktycznie.
Tylko że nie zdążyła go użyć.
Mhm.
Właśnie.
O, to jest Frank i M Z.
O nie.
M Z, M Z. O, teraz robot mnie pociśnie.
Nie, robot. A jeśli cię robot zabije?
B... To nie wiem, chyba po prostu zagram dalej tą samą.
Grasz tą samą. Okej. Będziesz miał chyba dużo power cubesów teraz.
Mhm, dobra.
Masz osiem. Możesz to też wygrać.
Podbiję B Karla.
O nie, ta, ul ta bi ma y, ulta.
O nie, o nie, o nie, nie.
Nie, chyba cię pokona.
Szybko. Dobra, na szczęście się udało, co się stało teraz.
O nie, kal... O, ho, ho, chyba to będzie winek. Kolejny.
No, no to wygląda.
Tak.
No to nieźle.
Udało się. Druga gra wygrana.
Dobra, zagramy sobie teraz Barleyem, żeby było trochę trudniej.
No właśnie, bo Barley na solo trochę słabo.
Bo taki... Mhm. Tutaj już trwa pięć minut.
No dobra, jeszcze trochę.
Chociaż mam na nim bardzo małą rangę. To może Dynamike'iem.
Mhm.
Albo Piper, o.
No dobra. Piper.
Chociaż Piper jest czasem całkiem spoko na solówę.
Mhm, ale to lepsze jest na inne raczej tryby.
Zależy jaka mapa.
Wiecie, że z bliska zadaje mniej niż z daleka.
No wiadomo.
Już masz pierwszego Power Cubesa.
Dobra, mamy Cuba.
Teraz rozwalasz drugiego, też z daleka, żeby więcej zadać. Tak?
Mm, tak. Dobra, idę sobie po niego.
Okej, już jest rozwalony. Tak, już masz dwa, a jest na razie dziesięć zadymiarzy. Może wygrasz znowu.
Tu mamy Bea, którą zabiję. A, już myślę. Co? Wow, wow, wow.
O, chyba ta Emz możecie zniszczyć.
Było naprawdę blisko. Hmm, chyba ja ją. O nie, Karl. No i dobra.
Karl. I grasz Karlem.
No niestety, jakoś no...
Chyba niezbyt lubisz Karla.
Nie lubię Karla, ale to nic.
To jest zero. Na razie nic nie spadłeś.
Mhm.
Pucharków.
A jeden do skrzynki. Fajnie by wbić rangę, ale tutaj nie wbijemy.
Co się stało?
Dobra, no niestety challenge to challenge.
Musimy grać Karlem.
Skrzynki nie będzie. Najśmieszniej jak po odcinku się okaże, że z tej skrzynki postać wydropi.
No. Może kto nagrał o niej filmik.
No na pewno od razu by wleciał film drugi.
No. A może...
Ostatnio trochę miałem przerwę od nagrywania, nagrywałem trochę nerfów, ale tak średnio się przyjmowałem na moim kanale. Wiem, że najbardziej lubicie Brawl Stars. I tak w ogóle mam nowy klan o nazwie Brawlersy. Tamten został zniszczony przez pewną osobę.
Tak samo się nazywa, tylko że z dużej litery się.
Został zniszczony przez pewną osobę, dlatego zapraszam was na nowo do tego klanu.
Jeśli znajdziecie na przykład imię Jan Bondyna, to nie polecam, naprawdę.
Dobra, nieważne, nieważne.
Jeśli ktoś go zna albo coś, to po prostu nie polecam go.
Po prostu się ostrzegam was przed oszustem.
Właśnie, bo on zniszczył nam klan.
Bo jest oszustem. No i to w ogóle dobrze idzie giereczka. Ojej, ale błąd.
Czy to Penny cię zniszczy?
Chociaż nie. A jednak błąd, ale jedziałko.
Okej.
Udało się. Uf, dobrze, że nie Star Powera.
Ledwo. Może wygrasz.
Proszę, tutaj mamy tego ośmibita, który się nie ruszy niestety.
Ejtbita awkuje. No nie. Trzy zadymiarze chyba.
Kolejna gierka wygrana. Nigdy mi tak na odcinku nie szło.
Ale jest jeszcze nic nie wiadomo.
O, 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 o.
Ten ośmibit cię chyba rozwali.
To było... Mówię, dobra gierka.
Gdybyś tak grał ośmibitem, to mogłoby być wygrana.
Kurczę, teraz bardzo niefajnie.
Jeszcze robot.
Dobra, spróbujmy teraz, nie wiem co zrobić.
To nie jest dobrze zbyt. Może pójdzie po niego.
Nie sądzę.
Po ciebie pójdzie. Okej. Tutaj jest ten ośmibit dalej. Czy to są dwa ośmibity?
Mm, nie wiem, tak właściwie po prostu. Może ktoś się tutaj kampić.
Tak!
Tak, Nita.
Nita! O nie, kampi.
A teraz wolę... No niestety, nie udało się.
Zginęła. Panda Nita. O, też mam takiego skinka.
Ja nie kupuję skinków do Nity, bo, bo nie gram nią tak dużo.
Spoko jest. Ja w sumie też, ale kupiłem, bo mi się w miarę podoba.
Dobra, gramy sobie ostatnią giereczkę.
Czyli Nita to będzie. Nitą zagrasz.
Mm.
Nie masz żadnych skinów?
Niestety.
Gdybym na przykład ja nagrywał taki filmik, to mógłbym zagrać tym samym skinem. No też mam takiego skinka. Ona może być po dwa parki.
Dobra.
Dobra.
Równy tysiąc.
Czyli nie rozwala jakoś wolno.
Wow. O nie, serio? Od razu tak zginę szybko?
To jest.
O nie, dwie Pam.
Czy masz tam? No to nie jest dobrze. Chyba zginiesz. A może i nie.
Chyba ona. Co? Dobra.
Chyba jednak zginiesz.
O, tak. No nie, tylko nie Max, tylko nie Max.
Albo Max. Nie masz Max, nie masz Max.
No niestety, zabiła mnie Max.
Max, czyli...
Ale powiedzmy, że zabiła mnie. No, Pam, bo bardzo dużo mi zadała.
No...
Myślę, że możemy trochę nagiąć zasady i zagramy sobie Pamką.
Ale nawet...
Chociaż, no tak, to ostatnią giereczkę zagramy sobie.
Ale w sumie... No dobra, możemy zagrać Pam.
Bardzo dużo mi zadała Pam.
No. I Max się dobiła. No więc powiedzmy, że zagramy Pam. Właśnie. Mm, trochę internet.
Ups.
Dobra, już jest lepiej. Pan bardzo szybko rozwala Power Cubes. Jak Colt. Szybko na trzy strzały.
Mi się całkiem dobrze gra Pam.
Ja jeszcze nie mam, ale mam Max. I mnie właśnie ta Max zabiła też.
I czy chcielibyście jakiś turniej klanowy też zrobić jeszcze? Bo... Ojej.
To się kampi Rico.
Właśnie.
Rikoszet. Właściwie.
Dobra, teraz się trochę uleczę. O nie.
Bibi. Ona jest dobra. O nie, Leon, jeśli cię zniszczy, no to nie możesz nim grać.
O, teraz jest problem. Znaczy to już będzie ostatnia giereczka, mi się zdaje.
No może jeszcze jedna, ale zobaczymy.
Hmm, chyba ostatnia.
Zobaczymy, kiedy zginiesz. Jeśli teraz ten Rico cię...
No właśnie, tak sądzę, że...
Chyba cię Rico rozwali.
Chociaż... Nie. Błąd, bo powinien nie podbijać. I teraz ja sobie tu stanę.
O nie ma ulta, trochę słabo.
Co?
ośmiu bit.
To nieźle. Dobra.
To ośmiu bitem.
W takim razie ja już się będę z wami żegnał.
No.
Wpadajcie na mój Discord Zadymiarze Krzycha.
Oraz na mój kanał Bartek Gier siedem.
Bartek Gier siedem. Zostawcie lajka w górę, subskrypcję. Cześć!
Cześć!